W konferencjach uczestniczę od pierwszej edycji, dlatego że to jest zawsze ogromna dawka merytorycznej wiedzy i motywacji do pracy, która obecnie nie jest łatwa w dobie zmieniających się przepisów, e-recept i wszelkich zmian. Jednak taka dawka merytorycznej wiedzy i motywacji od kolegów z branży jest mega pozytywna i potrzebna.
Cenię sobie przedsięwzięcia organizowane przez grupę opieka.farm za to, że są merytoryczne, pełne motywacji i nowoczesne.
Konferencje Opieka od Zaraz przede wszystkim kojarzą mi się z praktycznością, z dużą ilością przekazywanej wiedzy, którą w późniejszej pracy aptecznej możemy wykorzystywać na co dzień, a przede wszystkim z wspaniałą atmosferą i dużą ilością dobrej energii, którą dają wszyscy uczestnicy i organizatorzy.
To, co jest najważniejsze, to co odkryliśmy, to przede wszystkim musimy się uczyć komunikować z pacjentami, że wiedza to nie wszystko, ale też umiejętność przekazania tej wiedzy konkretnej, ugruntowanej, nie nowinek z najnowszych publikacji, ale faktów, które faktycznie są pewne.
To, że nasi uczestnicy dojechali do nas z całej Polski, pokazuje, że jest głód wiedzy wśród farmaceutów, zarówno młodszego, jak i starszego pokolenia, i że jest zapotrzebowanie na tego typu wydarzenia i mamy to szczęście, że organizujemy największe z nich.